Ujęcie pierwsze. Mamy dzisiaj dzień 8 sierpnia 2023. Pierwsza wyprawa taka dłuższa, najdłuższa w sumie na tym obozie. Tu mamy kierowniczkę Asię.
Sprawdzę mapy.
Sprawdzę mapy. Tu mamy młodych Niemców z tyłu. Tam idą z przodu. I zostało nam tam. Godzina 17 do pierwszego przystanku. Mianowicie nazywa się ten przystanek?
Schronisko pod Łabskim Szczytem.
Tak jest.
Zostanie.
Na schronisko pod Łabskim Szczytem.
Ale nie,
Tu mamy Mateusza.
Matice!
Dziewczyny, odwróćcie się. Jesteście na vlogu. Machamy, machamy, cieszymy się. Tam jest ekipa z przodu też. O, nie słyszą nas, nie słyszą. Pomachajcie do kamery.
Pomachać!
Tak jest, idziemy. To jest tak zwana szczęśliwa piętnastka na Śnieżkę. A jest. O, idziemy przez tereny leśne. Mateusz, co powiesz na ten moment o drodze?
Już nie mogę.
Mati już nie może, ale tak naprawdę może. Tylko tak czasami narzeka. Dziewczyny, jakieś słowa na temat drogi?
Co powiem, Laura?
Nogi mnie bolą.
Nogi cię bolą, tak? Zostało nam jeszcze 3 km do pierwszego stopu.
Super.
Jak się z tym czujecie?
Świetnie.
Okropnie.
Okropnie. A tamte dziewczyny? Jak się czują?
Dobrze.
Humory dopisują?
Dopisują.
Dopisują, super.
Całe szczęście. Będziemy na Śnieżce.
Tak, będziemy na Śnieżce za jakieś godzin 6.
Przerwę.
Ja się czuję dobrze. Powtórz, jak ci się idzie?
Świetnie.
Świetnie, dobrze. Za niedługo przejdziemy przez... Zaraz wam powiem, jak to się nazywa. Przez tak zwaną czeską kładkę. No jest tam mały ruch, ale widoczki będą fajne. Z Bogiem. To była właśnie czeska kładka. Widoczki nawet fajne. Idziemy teraz przez kamieliny i inne rzeczy. Także trzymajcie się.
Tak bym się zapytał, czy jeszcze daleka chyżo droga przed nami jest do dojścia do celu?
Proszę pani!
To samo.
Okej.
Pomidor.
Tak, trzy tu. Pani kierownik?
Pomidor. Pomidor.
Czemu pomidor?
Pomidor.
Jak się podoba trasa na ten moment?
Pomidor. No zarąbiście jest.
Zarąbiście?
Pogoda sprzyja, humory również.
Zimno.
Nic, że <laughs>
Ale fajnie.
Zimno pada deszcz.
Spytajmy się, kogo się spytamy?
Przyjemnie.
Burza jest, oni nam
Spytajmy się Michał, jak ci się podoba droga?
Tak. Jest droga na 10.
Na 10.
Tak. Fajnie, fajnie się przechodziło przez płot.
Tak jest, dobrze. Przez płot, super. To było niezwykłe przeżycie, nie?
Niezwykłe.
Chłopaki, jak się czujecie?
Good.
Good.
Bardzo good.
Dziewczyny?
Jest bardzo dobrze.
Jest bardzo dobrze.
Jest moc.
Polecacie? Super.
Tu nie wolno mówić prawdy, to musicie wszyscy.
Oj, nagrane.
Jest burza.
Mamy to uwiecznione.
Jest burza, każą nam iść w burzy, pada deszcz, leje piorunami.
Straciliśmy.
Leje piorunami.
Sięcie piorunami. A co powie najstarszy prawie że uczestnik?
Prowadzą nas autostradą, idziemy pod prąd.
Tak jest. Idziemy pod prąd. Góra, dół, lewo, prawo, krzyż.
Pioruny latają wszędzie.
Idziemy. Widoczki są takie. Idziemy pod górę. See ya.
Dzień dobry.
Jak się, Borys, czujesz po pierwszym takim bardziej stromym odcinku?
Świetnie.
Świetnie?
Jestem uśmiechnięty. Czuję, że to będzie świetna podróż. Ani trochę się nie zmęczyłem.
Tak.
Jest super.
Tutaj jak możemy zobaczyć na Karola, przygotował się perfekcyjnie pod wyprawę. Buty górskie Louis Vuitton za 1000 zł.
Co najmniej.
Tutaj oczywiście na trzy paski lecą laski Adidas. Plecak
Pana Bartka.
górski pana Bartka X Supreme. Oczywiście czapka reprezentuje barwy Ustronie Morskie, Pir. Tu mamy Gosię. I okularki LV za 1000 zł.
Tak.
Tak jest. No, docierają ostatni, którzy będą pierwszymi.
Nie ostatni.
Docierają ostatni.
Delektujący się widokami.
Nie, Kornel jest ostatni.
Podziwiający widoki.
Ostatni, którzy będą pierwszymi.
Nie, jeszcze.
A to my idziemy na Śnieżkę, wracamy na kotły.
Zostało jeszcze pół godziny do szczytu.
Pół godziny.
Pół godziny dokładnie. Mamy za sobą taki pierwszy, drugi do schroniska.
Nie do szczytu. Do.
Przepraszam, do schroniska. Mamy za sobą taki w sumie póki co najbardziej stromy szlak, ścieżkę. Borys sobie się nawadnia. Sponsor Iga Świątek, Oshi sponsor Borys. Tak jest.
Ofi, please sponsor me.
Pani kierownik, zostało jeszcze pół godziny do schroniska. Tak jest.
Jakiego kubusia odpalam.
Cieszy nas ta informacja.
Cieszy nas. Wszyscy jak się trzymają?
Dobrze. A te śnieżki ile?
Super. Te śnieżki, oj, z
Boli.
Jeszcze jakieś 7.
5 godzin.
No.
Boli mnie bardzo.
Lepiej nie
Plus minus.
Tylko 5 godzin.
gadać, ile do Śnieżki.
Na luzie damy radę.
Gosia, trochę więcej uśmiechu, nie płaczemy. Bo tutaj widzę, o, jakiś z kości słoniowej chain. No, fajny, fajny.
A gdzie Kornel? A.
O, chwila stopu. I patrz, gdzie idziemy, Karol.
Tam.
Tam!
Tak, tam? To. Tam idziemy! Tam! Jeszcze ile zostało?
Kilometr 100, 23 minuty.
Kilometr do kamienia milowego, tak zwanego czego?
Schroniska, tak?
Tak, pod Łabskim Szczytem. Tam z tyłu idzie peleton. Nawet ich w sumie już kamera nie widzi, nie uwieczni. Tutaj wyrwała się grupa uciekająca. Tam jest szczyt za górami, za lasami. A w sumie będzie taki, w sumie nawet nie połowa do Śnieżki, tylko ćwiartka. Ćwiartka do Śnieżki, nie?
Jakoś tak.
Karolek?
Zgadza się.
Tak jest. Mateusz?
Tak.
Jeszcze tu potwierdza, Karol. Mateusz, jakieś słowa?
Dobrze się czuję, jest świetnie, już jest moc. Wcześniej nie było aż tak dobrze, ale już jest. Już się czuję bardzo dobrze.
Oliwia, jakieś słowa?
To ja.
Jest bardzo dobrze. Jeszcze nie narzekam. Mam nadzieję, że dojdę.
Tak jest, każdy z nas dojdzie, cała piętnastka, licząc z opiekunami, czyli ze mną i z panem kierownik, to 17.
Chyba że Kornel spadnie.
Kornel nie spadnie, da radę. I co? Jeszcze tutaj takim widoczkiem pożegnamy was póki co. Możesz, Karol, pokazać, gdzie idziemy? Tam idziemy!
Tak.
Tak jest. Tak jest, a musimy poczekać? Nie. Jesteśmy.
Karkonoski Park Narodowy, wkraczamy na teren.
Tak jest. Wkraczamy na teren Karkonoskiego Parku Narodowego. Wchodzimy na most. Proszę bardzo. Jest super, jest skryte.
Piękny strumyk płynie.
Buty czyściutkie.
Buty czyściutkie, tak. Tak. Tak.
Tak.
Tak.
Nie narzekam.
O, tak. Ekipa z czerwonego jeepa trzyma się. Nasi gdzieś są tam.
Tam!
Tak jest, dokładnie tam. I na nich po prostu teraz sobie poczekamy. Zostało nam 15 minut do szczytu, czyli nie do szczytu, tylko do schroniska. Pod Łabskim Szczytem. Gosia wróciła na szczyt, na przód.
Prowadzenie.
Jak się Gosia czuje?
Już lepiej.
Już lepiej, dobrze. Była jakaś chwila zwątpienia, ale powróciła na szczyt. Mateusz nadal się trzyma, jest dobrze. Oliwia w swoim świecie jak zwykle wyruszyła. Jest Oliwia. Za mną są chłopaki i chyba dziewczyny, ale nie wiem, nie widzę. I idziemy. A 15 minut ćwiartka drogi. Schronisko pod Łabskim Szczytem. Tam w ogóle widać ten, jakieś góry. Tam, widzisz, jakie fajne te.
Dobrze.
O, widać morze.
Proszę pana, którędy nad morze?
Sam został.
Tam?
Tak.
Dobrze. O, już schronisko widać.
Mati u góry.
Mati co u góry. I my też prujemy naprzód. A jest, mamy jakiś lekki kryzys, ale co? Jak to się było, jak to się było? Co nas nie zabije, to nas wzmocni.
Dokładnie.
To jest. To jest. To jest. Ćwiartka za nami praktycznie. Tutaj idzie pan DJ. Podbiega na szczyt, pięknie. Jak Usain Bolt. Wbiega. Widać, młody, gniewny, silny. Tutaj mamy chyba rzekę.
Źródełko.
Pływającą źródełko. Sprawdzimy, jaka jest woda. O, rzeźka. A, taka no, górska. Z gór szklarskich porębnych. Tak jest. Dobra. Po około jakoś ile?
Poczekaj na wszystko.
Półtorej godziny?
No.
Godzinę 40. Pierwsza grupa uciekająca dotarła do schroniska pod Łabskim Szczytem. Tu się Mateusz przebiera. Tu się Karol ubiera.
Tak.
Borys smarka nosem.
Dmucha nos.
I prosi o sponsoring od Ofi.
Oliwia.
Ofi, poproszę sponsora.
Tak jest. Tu Oliwia sobie odpoczywa. Tu widoczki.
Tam Gosia robi zdjęcia.
Gdzie?
No bo.
O, tam Gosię mamy. Gosia, pomachaj do kamery. Super. I tutaj widzimy, jak te chmurki biegną, idą, uciekają. O, mamy kolejną Laurę. Tak jest. Laura, parę słów do kamery. Jest super, tak jest. Jak się czujesz z tym, że przeszliśmy 1/4 trasy?
Ładnie są.
Ładnie to.
Ładnie są.
O.
Proponuję zrobić tak, żebyśmy już wracali. Powiemy, że byliśmy.
No chciałoby się, ale niestety życie nie jest takie proste, jak mówili.
Bo to siadasz, nic nie wstaniesz nigdy.
Na razie na łapki.
No Gosiu, powiedz parę słów, powiedz, gdzie jesteśmy.
Jest zimno, jesteśmy na przystanku.
Mamy 40 minut do łapki.
Jakim?
Nie wiem, gdzieś w schronisku.
Autobusowym.
Dokładnie jesteśmy w schronisku pod Łabskim Szczytem.
Tak, dokładnie.
Kurde no.
Zostało nam jeszcze na oko 4,5 godziny drogi. Wszyscy póki co są, dotarli. Pomachajcie wszyscy do kamery.
Póki co.
Tak jest, super. Część jest w toalecie. Niektórzy podbijają pieczątki PTTK. Trochę już jest zimno, ale jest fajnie.
Trochę bardzo. Mega.
Bardzo fajnie.
Bardzo widoczki są bardzo ładne. Będziemy szli w tamtą stronę.
Przynajmniej mokrzy nie jesteśmy.
No, ty, a widziałeś tą chmurę za tobą?
I o. Widziałem. Leci szybciutko.
Przynajmniej mokrzy nie jesteśmy, mówię.
I co?
Przełęcz, nie? Po lewej i po prawej stronie.
Mhm.
I te góry z prawej strony, chmury, nadlatywały z prawej strony i spadały jakby w dół. I tak zarąbiście wyglądało.
Ja też takie coś widziałem. Taka sprawa. Boli.
Krzyknęli komowa muczacza.
Zrobić przejście.
Dobry pomysł.
A jak wrócimy do hotelu, to jest Norwegia.
Jest źle, ciężko jest. Jesteśmy za schroniskiem, ciężko jest.
Nie staniesz, ty mieliś taki znak. Albo raczej ja nie stanę.
Myślę, że damy radę, ale będzie ciężko, nie? Jest stromo, ciężko się wchodzi.
Ciekawe, czy ci zamarznie.
Ciekawe. Nie no, mało zostało już.
Jest jakiś profit, no to może plus.
Dobra, 4 godziny 19 minut.
Jak tam, młodzi gniewni? Czujemy?
Ale fajnie, fajnie, fajnie.
Brunuś, nie marzniesz? To przebierz się teraz w spodnie, jak masz, czy nie wziąłeś? No.
Tak, jest super. Właśnie piję wodę Alkalia.
Też mam alkalię.
Naturalna woda mineralna.
Ale alkalia oddaje.
Krystaliczny.
9,36 pH. Tak.
Jesteśmy wśród chmur. Tu idzie Mateusz.
To ja.
Tutaj idzie Oliwia. Tam Karoleski.
Tak. Jest strasznie. Weszliśmy w poziom chmur. Wilgotność wynosi, jest bardzo duża. I coraz ciężej się oddycha. Zaraz będziemy musieli nakładać maski z tlenem.
Wilgotność wynosi. Ciężko się oddycha, tak?
Oczywiście, pana Bartka, plecak ma wszystko.
Tu jakie widoczki.
Myślę, że zamarzniemy zaraz. Jest tak zimno. Chyba temperatura jest nawet na minusie.
Nie, myślę, że 10 stopni jest. W każdym razie idziemy. Następny przystanek Śnieżne Kotły. Z bokiem. Przed nami najprawdopodobniej Śnieżne Kotły. O! Tutaj się odsłania widoczek, co chwilę jest zakrywane przez chmury. Jeszcze nie wiemy, co to jest. Może schronisko, może nie. Tutaj Oliwia jest, o, przede mną. Macha, super, tu Mati się trzyma. Tam chłopaki z tyłu. I tak jest. Zaraz może zniknie ten środek za chmurami, za lasami. Ale widoczki są przednie. 8 sierpnia, 2K23, Szklarska Poręba, obóz PIR. Polecamy. Pomachaj. O, Śnieżne Kotły.
O, patrz, Wiciu. Patrz, jak chmury się tutaj łączą.
No, widać ładnie wszystko.
Bo nie mam tak dobrego internetu.
Idziemy pięknym widokiem w chmurach. Przed nami Gosia i Oliwia. Za mną chłopaki. Widoki są przepiękne.
Jeszcze 15 km do celu. Jest moc. 3 godziny tylko. Lecimy.
Nie śpimy.
Jesteśmy na wysokości 1380 metrów. Jesteśmy pod Śmielcem. Śmielec chyba jest tam. Tak obstawiam. Tutaj idzie Mateusz i Oliwia. Będą się bardzo często przewijać przez te vlogi, ponieważ oni są młodzi, gniewni i nadrabiają. Idą sobie. Tam z tyłu idzie nasza ekipa z czerwonego jeepa. I idziemy sobie. Tutaj chyba jest granica TP, tak mi się wydaje.
Tak. To przejdźmy przez granicę, bo...
Na granicy czeskiej.
Tak, przejdźmy przez granicę, bo ja chcę zmienić kraj.
Tak jest. Nie, nie przechodź. Nie ma co. I idziemy sobie tędy. O, tam. Śnieżka za 15 km. O, jesteśmy po stronie czeskiej. Pirowcy są w Czechach przez jakiś czas, ale zaraz nie. I przed nami trzecie podwyższenie. Tamta góra, którą zdobędziemy. Jeszcze nie wiemy, co to jest, ale się zaraz dowiemy, co to jest. Raczej tak, chyba Śmielec. Być może Śmielec albo jakaś inna góra. Przekonamy się to w następnym vlogu. Jesteśmy na Zwici Kamieny, 1413 metrów. Młodzi gniewni tu odpoczywają. O, Honorata, Honorata, jakieś słowa do kamery.
Mega pozdrawiam, jest super.
Jest super, tak jest. Chłopaki tutaj, o, jest pani kierownik pomyka chyżo.
<laughs> Hello.
Tutaj, o, Madzia, Madzia, co masz do powiedzenia?
Mam dużo energii. Naprawdę mogę iść, cieszę się. Nogi trochę bolą, ale lecimy dalej.
Tak jest, lecimy dalej.
Lecimy?
Za 15 minut, nie, jeszcze nie, jeszcze chwilę, za 15 minut mamy schronisko.
Nadgarstek mnie boli.
Tam sobie wypoczniemy chwilę i prosto chyba już na Śnieżkę. Nie wiem, czy będą jakieś postoje, czy nie, ale no.
A Borys dalej szuka sponsora.
O, tutaj jakiś kryzysik ma. Pani kierownik, pani kierownik, pani kierownik, co się dzieje tutaj?
Zaglądasz w każdą dziurę.
Skąd to zwątpienie?
Wszystko okej, absolutnie.
<laughs> Idziemy właśnie z czeskiego schroniska. Wszyscy się wygrzali. Popili sobie kawkę, herbatkę, czekoladki. Tu idzie Terminator Karol Wolniewicz. Tu idę ja, zamaskowany Apacz w czekoladzie za 60 groszy. Tam chyba się wydaje, że już jest Śnieżka, ale jeszcze tego nie wiemy. W prawo, nie? Tak, w prawo.
No.
Idziemy w prawo. Tutaj.
Jesteśmy po stronie czeskiej.
Tak jest. Byliśmy nawet 2-3 razy. SMS-y przychodziły, mi jeszcze nie. Ale sobie idziemy. Także do zobaczenia wkrótce.
Zostało nam 9 km.
2 godziny 15.
2 godziny 15 dokładnie do Śnieżki. Idziemy teraz pod górę. I byliśmy przed chwilą tam.
Aura nam sprzyja.
Tam, wszędzie. A teraz jesteśmy tu, przy odrodzeniu.
Tu.
25 tysięcy kroków.
Przeżywamy katarzis. Tak? 25, a 22 chyba.
Ja mam 30.
W każdym razie idziemy, Franek idzie. Pomimo przeciwności losu. Ba, właśnie, jeszcze też historyczny moment. Bartkowi wypadł ząb. Tak jest, tu jest Bartek. Wypadł ci ząbek. I super, wróżka zębuszka na pewno coś sypnie.
Tak, chyba mamy.
<laughs> Idziemy dalej. Poki, pomachajcie do kamery. Nie widzę was, ale wierzę, że machacie. Plus minus.
Godzina 51.
Dwie.
2 godziny. Gdzie idziemy, Karol?
Na ścieżkę. Tam.
Tam idziemy! Tam idziemy! <laughs> Bo tu na kamerze prawie było widać. O, jest Gosia, kolejna z peletonu. Gosia, parę słów do kamery. Tak, kolana ją niestety trochę bolą, ale daje radę.
Tak już żyję.
Tak, żyje, odżyła.
Kornel idzie.
Drugą młodość tutaj przeżywa Małgorzata Zając.
Wow.
Skacze jak zając po tych górach. Tutaj jest pierwszy piękny Karol z Boryskiem. Mamy Oliwię. Mamy Matiego jedzącego proteinowego batona go. Mamy Kornela. Idziemy dalej zaraz.
Kamerzysta prawie się wywali.
Kamerzysta żyje. Ma się dobrze.
No dobrze.
Runie. Wręcz.
Łydki mnie bolą.
Zostało ile? 1,5 godziny. Do Śnieżki. Moi widzowie. Młodzi giewni, którzy idą za mną. Tak zwana grupa uciekająca. Idą. O!
Idziemy.
Idziemy. A tutaj mamy widoczki na Marty, na przejścia. Niech ma, niech korzysta. Ach, Kornelek jest na przodzie. No jak powiedz coś do kamery. No, dokładnie. Jesteśmy na Słoneczniku. 1420 metrów. Tam już widać nasz cel.
5 kilometrów.
Śnieżkę, na którą wchodzimy. Zostało nam 1,5 godziny, plus minus. Może szybciej.
5 kilometrów.
5 kilometrów, tak jest.
Ponad.
Ponad.
Lekko.
I idziemy sobie. Powoli.
Chcę być pierwszy.
Dobra.
Oj.
Ale wow.
Nie włazić.
Ładne jezioro. A tam płytko jest.
No. Nie wiem.
O, zostało 2,5 km do Śnieżki. Tam widać, młodzi gniewni idą. Jest super. Zostało nam ostatnie 20 minut na szczyt. Idziemy razem z Karolem.
Lecimy, lecimy.
Franio idzie.
Lecimy,
Kornel. Zamknięty. Idziemy, Mati już podbiega. Nie wiem czemu. Ale idziemy. Niestety parę osób się wykruszyło, ale dajemy radę. Przed chwilą była ulewa, która poszła tam.
My lecimy. Czekaliśmy ulewę. Teraz mamy chwilę przerwy, bo zaraz idzie kolejna.
Tak jest. Póki co idziemy. Młodzi gniewni wspinają się. Ostatnie chwile, ostatnie momenty i Śnieżka będzie zdobyta. Tutaj piękne widoki. O. Tu przy okazji jest Karol. Z Karolem zaraz zdobędziemy szczyt. Szczyt szczytów. Tak jest, co możesz powiedzieć?
No super, trochę wieje, ale się odrobinę.
Tyci, tyci, Daria Zawiałow, lekka tak zwana. Ale idziemy. Ostatni wchodzi na szczyt tak zwanej Śnieżki. I dotarli. Wszyscy młodzi gniewni, z wyjątkiem, prawie wszyscy, z wyjątkiem dwóch osób i pani Asi.
Prawie wszyscy.
Niestety z problemów zdrowotnych dotarli.
Wbiegłem na Śnieżkę.
Bieg na Śnieżkę. Bartoś mimo zęba utraconego wszedł. Gosia super sobie poradziła mimo swoich kolan. Zresztą Gosia, to się szanuje. Borysow.
Oszy Polska, proszę zasponsorujcie mnie.
Tak jest. Chłopaki i Wika. Tak jest, jak się trzymacie? Super, super.
Prawdopodobnie nie będę mógł tyle schodzić przez tydzień, ale fajnie, że jeszcze.
Tak jest. Kornelek. Widzisz, wszedłeś, zobacz.
Trzeba nabrać formę przed treningami.
Tak jest. Wszyscy weszli prawie cali zdrowi.
Boli mnie wszystko.
Niezapomniane chwile, niezapomniane przeżycie. Dziękujemy. Tutaj są wszyscy zdobywcy Śnieżki. Uuuu, tak jest. 30 kilometrów ciągłego praktycznie marszu. Godzina przerwy, ale my dotarliśmy na Śnieżkę. Tak jest. Uuuu, uuuu, super.
Tak jest.
Bolą mnie kostki.
Bolą cię kostki, tam w oddali. Możemy zobaczyć nasz hotel gołębiewski,
Jaki nasz?
w którym pływaliśmy.
Aha.
Tak jest. Tam pływaliśmy, się bawiliśmy. Idziemy sobie dalej.
Filmik też z tego jest.
Filmik też z tego jest, będzie wszystko.
Taka niespodzianka.
Tak jest. Idziemy, idziemy. Tam jest nasz wyciąg.
Ma 8 godzin marszu. Jest super.
Tak jest, jest super.
Zaczynamy naszą przygodę. Dopiero wyruszyliśmy.
Zaczynamy, dopiero się zaczyna.
Tak.
Drugie 8 godzin idziemy.
To nie tak, że już też chodzimy, tylko dopiero idziemy.
Słucham.
Śnieżkę sobie ciągiem jadą. Pod warunkiem, że wiatru nie ma.
Tak, Czesi mają po swojej stronie, nie?
Tak, tak, tak.
Kasper Kolańczyk! No kurde, nie nagrywaj, bo wyglądam strasznie. Koniec tej męki.
Koniec podróży, udało się. Karol, jak oceniasz?
10 na 10. Trochę wiatr był duży, ale było fajnie.
Magda.
Też jestem 10 na 10.
Dzień dobry.
Fajnie było. Wiatr duży.
Super. Jeszcze raz?
I padało.
Padało.
Padało, tak, padało.
Padało? U nas też padało.
Dobra. Ty? 10 na 10, super. Ja też 10 na 10.